Nasz sponsor główny Lemarpol, wózki widłowe. Znana Państwu firma niedaleko tutaj Zatora, znany park rozrywki Zatorland, to drugi sponsor główny naszej imprezy. Patronaty, proszę Państwa, najważniejszy patron naszej imprezy, wójt gminy Lanckorona. Dziękujemy panu wójtowi, panu Tadeuszowi Łopacie. Dziękujemy Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Lanckoronie za to, że objęli patronatem drugi zlot pojazdów zabytkowych w Lanckoronie.
Oczywiście w poprzek nawet.
To ile zwłok tu się mieści?
Ile? 3 na razie. Na razie to 3 tak się mieściły bez problemu.
Tak? Do tej pory 3. Ale jest piękny lakier.
Artykuły dla kierowców. Radio Kraków.
Janusz to ma z łóżkiem.
No, fajnie. Dziękujemy naszym patronom medialnym. A teraz wymieniam listę sponsorów.
A to pana nie?
Firma Edufi, Willa Tadeusz,
Widzę, że pan
Nie, otwarte to pan.
Hotel Motowiówka, Arka Cafe,
Dawid, a jakiego masz nika na forum?
Dapow 1.
Aha, no to kolejny forumowicz nas złapał.
Tak.
A my idziemy teraz na jakąś kiełbasę czy szaszłyka.
Kiedy to wstawiasz na YouTube?
Firmę Polski Tracker.
Jestem tak do tyłu, że W przyszłym roku chyba.
Na YouTubie już jestem. Aha. Dobra, ja idę teraz.
A nie mogę
A ja zapraszam dla dzieci Mój pojazd
Co, do 8 lipca tutaj siedzisz?
Ja tu nagrywałem, tylko się czerwona lampka nie zapaliła, więc jeszcze raz.
dziadka lat.
<laughs> Jeszcze raz Piotrek właśnie, no niesamowity, jestem pełen podziwu, bo robi rzeczy, których ja bym w życiu nie potrafił zrobić i dlatego to jest dla mnie no zdumiewające. Patrzcie, jak zasuwa ta maszynka na tym małym palniczku i to jest tylko wymiana ciepła, tylko powietrza pompa, nie? To...
On ma tutaj parę mililitrów denaturatu, tylko to dogrzewa.
Ale jakby
jest co prawda słaby, ale
No.
Jakby zrobić coś takiego większego i by zrobić pod to agregat, no to by mogłoby się mieć prąd jakby za darmo.
Nie, no wartość zużytego paliwa chyba by przekraczała korzyści.
Paru groszy.
Takie pytanie, czy da się zrobić coś większe w domu, tam, który by odzyskiwał ciepło tam z pieca centralnego, tak co tydzień takie pytanie od kogoś dostaję, już tak, <laughs> już sobie gotową odpowiedź praktycznie przeklejam.
Także...
Nie, bo to jest jednak masakra. Jak tutaj to może osiągnąć tam do 2 watów powiedzmy, co i tak wydaje się mało, natomiast biorąc pod uwagę ile on tego ciepła, ile z takiego płomyczka ciepła się wydostanie, to te 2 waty tak naprawdę To nie jest tak mało, jakby się wydawało.
to jest świat.
Jego sprawność w porównaniu do tam silników parowych czy tam spalinowych nie jest najgorsza.
Ile będzie około 40%?
Trudno powiedzieć. <laughs> Trudno powiedzieć, natomiast jest w stanie tę sprawność wysoką osiągać. Ile teraz, to nie pamiętam.
W każdym razie po prostu przypomnę jeszcze raz, bo nam tu padła bateria, że tutaj będzie, pokaż, gdzie będzie link do twojego kanału.
Tutaj będzie link.
Tak, i zapraszamy na kanał Piotrka, gdzie ma wspaniałe lokomotywy, modele lokomotyw parowych, w pełni funkcjonalnych, które z tatą tworzy. Niesamowite rzeczy w ogóle, zapraszam.
A ja dalej poszukuję właściciela ogórka, proszę Państwa.
Mam jeszcze taki, tylko to jest konstrukcja
Czekamy tu na niego. Czekamy tu na niego.
Niedokończona.
Czeka na niego też patron medialny,
Ale to sam robiłeś, czy...
Znaczy, taka takie rodzinne hobby, powiedzmy.
firma Polski Tracker. Właściciel ogórka proszony na scenę.
Aha.
Tutaj ten jest jeszcze niedokończony. Nie mam pojęcia, czy działa nawet, jakby go spróbować odpalić, ale ma troszkę tam inny rozrząd.
To co, czterosów?
Proszę Państwa, firma Polski Tracker rozdaje, nasz patron medialny, firma Polski Tracker rozdaje czasopisma, proszę Państwa.
I jakąś ma tutaj prądniczkę, ale to za chwilę.
3 woltową najwyżej.
Serdecznie zapraszamy do stoiska tutaj obok Alfy Romeo koloru czerwonego.
On ma jeszcze tutaj pompkę.
Bardzo ciekawe artykuły.
To niby tutaj powinno...
Świetna gazeta, proszę Państwa, której mam przyjemność tak samo pisać
Znaczy sobie ciągnie paliwo.
Nie, paliwo się wlewa tutaj.
artykuły.
Tutaj sobie może, tutaj ciągnie tym wodę, tym ją pompuje.
Aha.
Ale to jest już... Tutaj by pewnie nie uciągnął, bo tutaj tak wiatr hula, że ledwie go ogrzewa. On tak się ledwo toczy.
Czy co?
Tak samo jak tutaj.
Serdecznie zapraszamy.
On ma dwa tłoki. Widać, że jeden jest przez tą korbę, drugi przez to.
Główny.
Jeden pracuje tutaj w tej części, drugi w tej części.
I one sobie tak się synchronizują się.
Jeden to jest taki tak naprawdę, jeden to jest tak naprawdę tłok, który tam dolega do ścianki cylindra, jest szczelny, a drugi w środku to jest taki ma milimetrowy prześwit. Służy tylko przepycha powietrze do tej części, ono się grzeje, później jak dochodzi ten tłok, wypycha powietrze do części z radiatorem i się chłodzi.
Ciepłe. Fajne.
I taki jest taki cykl, że...
I będzie pokaż, gdzie będzie link do twojego kanału.
O, <laughs> tutaj będzie link, tutaj trzeba kliknąć.
Tak, i zapraszamy na kanał
Na kartce napisany.
Tak.
Piotrka, gdzie ma wspaniałe lokomotywy, modele lokomotyw parowych, w pełni funkcjonalnych, które z tatą tworzy. Niesamowite rzeczy w ogóle,
Raz, dwa, trzy, cztery.
O nie.
zapraszam.
Oj, <laughs> udało się nam strzelić. <laughs>
Tak.
Idę, zaraz wrócę tu jeszcze. Ja tu zaraz przyjdę.
Akurat trafiłem na kolejki.
Raz, dwa.
Coraz większe kolejki.
Silniki Stirlinga są wykorzystywane
Dobra.
Długo się grzał?
Co?
Jeszcze długo, niedługo, wreszcie zobaczę jak...
Na chwilę nam wybiły.
Ja tu nic nie chcę mówić, ale proszę Państwa, tu jedzie Cadillac, jedzie drugi Cadillac.
Limo,
O, Rambler jedzie.
Single Meble Corner, Byle i Moda Damska, Terra, Przewóz Osób Angelika, Market Meblowy.pl, Graca Materiały Budowlane, Artek Zielona i Kresko Reklamy.
Przejechali auta do wynajęcia, no ale ten Cadillac Bulgot jest.
No, model 62, 55 rok. Młody chłopak jest właścicielem wszystkich tych trzech samochodów. Ma żółte tablice, aczkolwiek ma pewne modyfikacje. Maski nie chce otworzyć tutaj, no ale... Szeryfi nie jeździli Cadillacami, co prawda. Deska rozdzielcza już troszkę inna niż w moim, no ale niewiele się różni. Biegi, no on ma tutaj manualną skrzynię biegów. No, ciekawe. Ciekawe, ile tu z oryginalnego auta zostało jeszcze. On powinien mieć wydech w zderzakach. To jest jakaś hybryda, no. Zmęczony lekko. Tutaj jest nowszy model z lata 60. No i Rambler. Kanapowiec. Wzbudzają zainteresowanie Amerykanów.
Serdecznie zapraszam.
Tak, tu widać, kto tu je, najgrubszy je tutaj.
Nasz główny sponsor rozdaje jeszcze
No.
Ja jestem najgrubszy.
ulotki, możecie Państwo zapowiedzieć.
Ja ważę 100 kilo.
Chodzą tutaj dziewczyny.
100 kilo, no to coś trzeba zrobić z tym.
Za to chłopak,
100 dokładnie 96.
100 kilo byłoby dla mnie luksusem.
żeby go tutaj nie umniejszać. Prosimy odbierać ulotki.
No ty nie
No ale ty jesteś duży chłopak to.
Dowiedzą się Państwo o ciekawych pakietach.
Ja też jestem duży.
Dowiedzą się Państwo o zwiedzanie parku za złotówkę, o letnich pakietach dla dzieci i młodzieży, o różnych nowych atrakcjach.
A ten jeden zajada się. On tu od kiedy przyszedł? Nie oglądamy żadnych samochodów, mieliśmy zwiedzać samochody, ale nie możemy, bo nie wypada zostawić.
A nasz główny sponsor zapewnia
Je i pije, no. Żarłok,
Wspomagamy koło gospodyń wiejskich.
dzisiaj o godzinie 16 śpiewa w Zatorze Majka Jeżowska.
żarłok i pijak, no po prostu.
To wszystko jego.
No.
To wszystko jego, tak.
Edukacja przez rozrywkę to hasło tego parku.
Mnie też tu podrzucił talerz.
Nie, to naprawdę muszę się wyciąć.
100 figur prehistorycznych dinozaurów czeka na dzieci w Zatorlandzie, Muzeum Szkieletów Skamieniałości, Park Mitologii, Park Owadów,
A perpetuum mobile jak działało, tak działa. Maszeruje cały czas, idzie, no. Zasuwa jak mały samochodzik.
Dokładnie.
Park Bajek i Wodnych
Niesamowite.
Jak maluch.
Stworzeń, a zimą Park Świętego Mikołaja w Krainie Bajek.
Niesamowite, Piotr. Nie ruszaj, bo zepsujesz. No.
Nie, chcę sobie przypalić palec.
Ma moc, bo to jest koło zamachowe.
Jakby było większe, jakby się rozpędziło, no to...
No, tylko by się dłużej rozpędzało, bo się oparzysz. Aha, więcej energii mu dajesz.
Aha, że więcej ciepła.
No bo wiatr nam
Żeby nie wiało. A ja tam dmucham niepotrzebnie, przepraszam.
dmucha, no. No zasuwa elegancko, no.
Już trochę zaczyna parzyć.
I to jest pełna ekologia tutaj, nic, żadnych spalin.
Tak.
Aha, no spaliny z palnika są, ale denaturat się czysto pali przecież.
Tak.
Gdyby nie to, że szkoda zużywać denaturat na palenie, bo można by wypić, no ale
Proszę Państwa, tutaj nasz główny sponsor zapowiedział kolejną atrakcję wejściówki do parku.
Wypić!
nie pije się już
Wejściówki do parku za
Ale potem na pewno
denaturatu ani wody.
chwilę, proszę Państwa.
Jest.
aluminiowa, nie?
Cześć, jeszcze raz od początku Marcin, tak?
Cześć.
A jakiego nika masz?
Marcin. Marcin 89.
Aha, cześć, Piotr. Bardzo mi miło.
Dzień dobry, Dawid jestem.
A wy tu lokalnie skąd jesteście? Blisko mieszkacie?
50 kilometrów.
No to miło, żeście przyjechali. Obejrzeliście już samochody mniej więcej?
Chyba wszystkie, tak.
Widziałeś Cadillaca mojego?
Widziałem właśnie mówiłem żonie, że to jest taki sam Cadillac.
No. Ten, tylko ten 4 lata młodszy.
A to też jest ten sam kolor, bo teraz nie widziałem.
Nie, nie, ten w policyjne barwy pomalowany.
Aha.
Zaraz tam jeszcze się przejdę.
Przejdziemy się.
Za 10.
Były Amerykańcy.
Te Cadillaki faktycznie były policyjne, czy to jest taka wesoła twórczość?
Nie, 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 nie. Policja nie jeździła Cadillacami.
No. O, to jest ten twój.
No.
Ja wiem, może znowu tu jest jakiś taki konkurs, gdzie tu jest wlot do Cadillaca.
No.
W lampie.
Kierownica taka sama.
Ale biegi ma w podłodze.
No to, ale to nieoryginalne, to przerobione musi.
Ale to jest przerobione. Przerobione.
On może mieć nieoryginalny cały silnik. No, chciałem, żeby silnik otworzył, to się nie zgodził, także.
No bo... Aha.
Bo ma żółte tablice, więc teoretycznie powinien być oryginalny, ale...
Powinien.
No koła brzydkie, deklin brak.
Wszyscy wiedzą, że twój ładniejszy.
Tak samo ma tylny zderzak, się nie zgadza, bo on już w ten rocznik miał w tylnym zderzaku rury wydechowe w zderzaku wbudowane, a ten ma...
Ale ładne mokły.
Inaczej. No, kły ma...
Ja już nie pamiętam, ty też takie masz?
Kły mam, a...
O, bateria ci się kończy.
Ona mi się kończy cały czas, znaczy ja już to już jest trzecia, która mi się kończy, a mam jeszcze ze dwie w kieszeni.
Ale to chyba jakaś pancerna kamerka, bo chyba w aluminiowej obudowie, nie?
A my to od macochy jesteśmy, nam się baloniki nie należą? Dziękuję bardzo.
Się nagrywa. Głupoty jakieś gada, potem będzie to w świecie.
To się wytnie, to się wytnie.
Nagrywa czy się nie nagrywa?
No to, co chcę nagrać, to guzika nie nacisnę.
A czemu nie ma tej lampki czerwonej?
Jest tu gdzieś ta lampka. Aha, tu nie ma, no żeby się w
Aha, żeby się nie odbijało.
Żeby się nie ujawniać.
szybie nie odbijał. Ale jak licznik idzie, to się nagrywa prawdopodobnie. A czasem się przestaje nagrywać, jak coś fajnego chcę pokazać, to akurat się nie nagrywa. Ale po prostu co serce, co oczy nie widzą, to serce nie boli. Nie? Tyle rzeczy mi przepadło już. Wiesz, najbardziej mi żal startu Kolumbii w nocy. Przegapiłem start, znaczy nie przegapiłem, no obserwowałem przez okienko kamery zamiast patrzeć gołym okiem. Przepiękny raz tylko Kolumbia w nocy startowała, i akurat przejeżdżałem przez Florydę, więc zjechałem ciężarówką na pobocze. Miałem jeszcze tą kamerę VHS na ramieniu i zamiast patrzeć, co oglądać w Technikolorze, to patrzę przez ten czarno-biały wzierniczek.
VHS.
No i jak już zniknęła tak daleko, że już tylko taki mały punkcik był, no to nacisnąłem guzik, że kończę nagrywać i wtedy mi czerwona lampka zaczęła mrugać.
A Turek.
No i myślę, cholera jasna.
To podwójna strata, ani nie widziałeś, <laughs> ani nie nagrałeś.
No. A jeszcze jechałem ze zmiennikiem, którym jeszcze opieprzył, że go nie obudziłem, no bo spał w ciężarówce. No miał rację też chłop.
Dla Państwa dzieci opowiadają, co majstrowały, wiedzą, że
5 do 8 mm deszczu.
Proszę Państwa, Kolejna niespodzianka.
To mało. Na minutę?
Legendy PRL-u. O, silnik Mercedesa otworzyli, to idziemy zobaczyć.
Można się przejechać pod Lanckoronie. Serdecznie zapraszamy.
BL-11 otwarty.
Trasa jest na zamek i z powrotem, proszę Państwa. Wspaniałe ruiny zamku lanckorońskiego.
To jest który rocznik tego samochodu?
Pisze, że 55.
Aha, to nie pan jest tym.
Nie. Nie chcę trzaskać, a...
Chyba trzeba trzasnąć.
Jak teściową.
Jak się nie trzaśnie, to się nie zamknie.
Jak z teściową.
To państwa samochód?
Nie, wujka akurat, ale...
A jaka jest historia tego?
No nie opowiem panu, bo tak mówię, to nie mój samochód, także...
Ale on ma... Renowacja, doprowadzenie do tego stanu to jest...
Jeszcze tam bawię się z tym, bo...
Jeszcze nie do końca jest zrobiony.
Ale to jest...
Oni go przywieźli w takim stanie
Pół na pół, już lakier był zrobiony.
Z Francji.
Aha, czyli no jaka jest historia? No sprowadzony. No.
Tak.
A dlatego pytam, bo to we Francji jeździła tym żandarmeria, natomiast u nas w latach 50. bezpieka i taki czarny Citroen jak się pojawiał, no to tak jak za okupacji Buda gestapowska.
Też właśnie oglądali ostatnio takiego czarnego polskiego.
Ja tu jeszcze chciałem wymienić firmę Shine Car Detail. Proszę Państwa, raj dla samochodu, ekskluzywne studio pielęgnacji samochodów w Kalwarii Zebrzydowskiej, ulica. Proszę bardzo. Jak masz na imię? Lenka, przyjechałaś do nas? Co? Krakowa? Krakowa.
No chyba nie ma synchronizowanej skrzyni.